Dwóch nade mną jeszcze.
Dwóch, dwóch. Jeden bez pancerza całkowicie.
Zemsta potwierdzona. Wsparcie już w drodze.
Ląduje u nich na dachu.
Na schodach jest. Uważaj, Damian, tam jeszcze jeden jest.
Ja pierdolę.
Tylko na niższym poziomie.
Jeszcze na dachu jest.
Jeden na ziemi, po ziemi biega. Jest na małym teraz jest. Na dachu.
I na dole.
Niemożliwe! Tu na dole zabił mnie, ale Z do zera zbity.
Drugi na dachu wylądował. Kurwa, no nie da się z nimi grać, no. Co za kurwy.
Wsparcie już w drodze.
Na małym na dachu jest coś?
Wracam.
Na dachu jeden był, ale zeskoczył chyba teraz. A ląduje, ląduje kolejny, Damian, naprzeciwko ciebie. O, masz go.
Na dachu jest.
Nie, nie powalony. Ale mocno bity.
Za tobą. No, to jest na pierdnięcie.
Walcie go.
Uciekł chyba.
Ej, na drugim dachu. Mały.
Ej!
Tak! Minoga się złamała.
Co kurwa, cymbale?
Środkowa.
Wrogi taktyczek radarów w twoim sektorze.
Gość do mnie, że kamper, jak mnie gonił mnie i ten, i go załatwiłem. Ja kamper, co za cep.
Namierzono skrzynię z zapasami. Zabezpieczyć okolice.
Pancerza nie mam.
Płytki bym przytulił chętnie.
Ja właśnie wykorzystałem ostatnim.
Zbliża się zrzut uzbrojenia.
Ej. O, jest rzut.
Dobra, chuj, biorę skrzynię z pancerzem.
Ale nie, mamy te... A...
Ej, ej, ej!
Proszę.
O!
Ej, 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 ej! Jeden na statku i od... Powalony. Jeden w chmurze gdzieś tam jest. Ale to co, zrzut wolimy, czy...
Chyba zginął.
Ja chyba wolę płytki.
Rzut wolimy.
Ej, na statku gość jest.
Zobacz.
Bo zrzut to się chyba da dostać, mi się wydaje. A nie, on jest na dachu.
Tam jest, nie, tam jest.
Ktoś ląduje chyba na statku.
Nie.
Tam są.
Chuj, ja wolę płytki. Nie mam nic.
Widzę go, widzę go.
Kurwo ty je. Ja potrzebuję płytki.
Wrogi ostrzał kasetowy! Wrogi
Skrzynię jest...
Oho.
Jesteście bezpieczni.
Ogień krzyżowy.
Dobra, jest.
Dobra.
Ja idę po zrzut. Do sklepu.
Kurwa, teraz dostałem plecak. Ja kupiłem skrzynię z pancerzem.
Norma.
Chmura gazu jest już blisko.
Idę na tego gościa.
A ja muszę sobie ustawić alarm.
Dobra, idę. A tam jest sklep?
A tu.
Uwaga, tu jest. O pierdziele.
Gdzie on kurwa jest?
Jest, zdjęty.
Na środku. Po lewej stronie ląduje, tam na dole w dokach.
Ja lecę po zrzut.
Plecy, plecy mamy, Maciek.
Oho, no dobra już.
Zbliża się zrzut uzbrojenia. Członek oddziału pomszczony. Dobra robota. Twój sojusznik wraca do gry.
Ej, tu mam skrzynię z amunicją.
Kurde, znowu plecy.
Plecy!
Już drugi raz, kurde.
Mam cię.
Tu macie skrzynię z amunicją, panowie.
Lotnik jakiś.
Ej, 46 metrów.
Ouais, ok, j'ai tenté, j'ai tenté.
Wraca do walki. Zbliża się chmura gazu. Wyznaczamy nową bezpieczną strefę.
To ja mam już 7. O co chodzi?
Ruszyła. Ceny na stacjach zaopatrzeniowych uaktualnione.
Ja też.
Tam macie skrzynię z amunicją jak coś, to sobie wejście.
Gdzie tu moja Armagera?
17 metrów na górze.
Ej, 22 metry mamy na górze tutaj.
Tam są.
Lotnik, lotnik!
O ty kurwo, gdzie? Tu jest na górze.
Ja pierdolę. Kurwy jebane.
Bił mnie.
Ej, kasa na wykup. Maciek. A nie, dobra, ty masz 200 tylko.
Ale po co wykupować, jak jeszcze...
Nie trzeba, czas jest.
A nie, jeszcze czas jest.
Ważne, żeby przeżyć. Ważne, żeby przeżyć.
Ale ktoś do mnie strzelał właśnie, nie wiem skąd.
Z tej wieżyczki, z ten, o, no, nad Damianem.
Tu nade mną był.
O, tu, no tu gdzieś.
A, widzę go. Ale to jest zajebiste.
O, spadłem na dół.
Ale ta broń jest kozacka.
Idę do ciebie.
Co to było? Armaguera, nie?
Nie, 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 to jest ten G, E, M, G coś tam.
A, ta druga.
Widzieliście, jak to Widzieliście, jak dobrze to strzelało?
40. Obi! Widziałem.
Jest tu, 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 tu.
Kozak.
Obi tego jeszcze, tego gościa, ja mu wlecę tam.
Brawo.
Nie widzę go. Aha, dobra, mam przesrane chyba. Maciek, tutaj w Deacon będą typy.
Jesteś wśród ostatnich 25.
Myślisz?
Na pewno, bo mnie widzieli z lewej. A ja mam alarm.
Wsparcie już w drodze.
Wracam.
40, 44 metry gdzieś tutaj.
22 metry. Tutaj jest.
Lot.
Czas na wykonanie kontraktu minął. Cel utracony.
Kurwa. Tu jest.
O, fucking.
O, za nami.
Kurwa, jeba.
O ja pier... Nie widziałem go w ogóle w gazie. Na lot.
Kurde.
Na lot.
Dobra, chuj.
O, już po mnie.
Damian. A, dobra, podniesie cię. Dobra, zwiali z tego z Deacona. A nie! Ducha mają, kurwa.
O!
Podnieś mnie.
Tam walą.
Jak dasz radę, z okna wali.
Ej, gość tam ma na glitchu gra.
Zakończony. Możecie odetchnąć.
Ja pierdolę, nie mogę.
Dasz radę spaść, Venom?
Dobra, ja to nie podniesiecie mnie.
Gdzie ty jesteś? Kurwa. Nie ma sklepu.
Nie ma chuja, dobra.
Ale gość po chuju gra w tym, w chmurze.
Do bezpiecznej strefy mamy daleko.
A nie, tu nie było chmury.
Tutaj.
Mogę wykupić.
No dawaj, wykupuj.
No to jak dasz radę, to do spoko, tylko...
Tylko potrzebuję osłonę. Bo tam na tym, na bio był gość.
Kup jeszcze ten, jak masz.
Nalot kupiłem.
A, nalot, dobra.
Nie wiedziałem co, nie miałem czasu już. A, kurwa, płyty powinien był kupić. Ale mam skrzynię z pancerzem, jak chcecie.
A ja, dawaj, no, przyda mi się.
No daj.
Cel utracony. Zbliża się gaz. Oznaczamy nową bezpieczną strefę.
Przegramy to jak nic.
Przyda się wasze wsparcie. Walczyć dalej.
Maciek, skąd ty?
Uło.
Dostał.
Wieża komunikacyjna aktywna.
Team wipe.
Przekazuję wasze pozycje.
Kurwa, jeszcze cztery drużyny są. Tam jest.
Mamy wroga. Przemieszcza się.
Ośmiu typa, cztery drużyny, a my jesteśmy w czterech. Samochód.
No, przykleił do mnie, powalił mnie.
Pierdzielony.
Dobra, ta kurwa zginie.
Bezpiecznej strefy. Zbliża się chmura gazu. Została tylko piątka. Zbliża się do was chmura gazu.
Was jest dwóch, jest... Trzy drużyny. Czyli po jednej, no.
2, 2, 1.
Wow, plecy mam, plecy mam, plecy mam! Kurwy syn, gdzie on był?
Non! À travers.
Domin niech się zajmie sobą.
Tak.
Sobą
No
1 na 1.
się nie zwracaj uwagi na razie na Damiana.
się nie przejmuj.
Do nowej bezpiecznej strefy.
1-1.
Dobra.
Great.
Wszystkie wrogie drużyny rozbite.
GG!
Udało się, operatorzy.
Ty, ta broń jest kozacka.
Co? Jak?